Tylko że właśnie o to chodzi, że potem by był rynek na to, każdy by sobie robił naklejki jakieś tam, by je wyceniał pewnie.
Ale jedną można dla siebie, jedną dla siebie można zrobić i tyle, nie? Przykład.
Może. Jezu!
Co? Bo się boisz, kurwa?
Pokażę wam, jak wejdziecie. No, to pokażę wam coś.
Looks like there are others out there in need of help.
5, 5, 6, 0, 7, 9, enter.
556 0 7 9. Wejdź.
Okej, jestem. Ej, chodźcie, coś wam pokażę. Wyjdźcie z tablicy.
No.
Czekaj, to było coś fajnego. To była taka latarka, którą można sobie było wziąć, ale to nie jest ważne. Popatrz, jak tam sobie wejdziesz, tu podejdziesz do drzwi, to tam w środku jest coś fajnego. Tam musisz przez szczelinę sobie popatrzeć, powinieneś widzieć.
Tu?
No.
No kurwa.
<laughs> Nie pierdol nic, serio. Tylko kurwa tyle?
No.
Dawid, chodź, chodź, patrz.
Nie, bo jadłem akurat.
Tu przez szczelinę, jak sobie coś popatrzysz, to...
Co?
Ty, idzie się przestraszyć, idzie się przestraszyć.
Co tam jest? Ej, ale tam nic nie ma, Marcin, kurwa, bujasz.
Nie pierdol, kurwa, dobra, chodź, nie pierdol. <laughs> Ej, na Discordzie się wyciszcie, kurwa.
Halo, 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 halo.
Dobra, git. A ty, Tomek?
Halo, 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 halo.
Zajebie ci, Dawid. Powiedz, Marcin, coś.
Mówię coś cały czas coś mówię.
Dobra, mam git już.
Dobra, git, ja też mam git.
Chuj, nie sobie po mojej lewej, bo wszystko w mojej stawce, kurwa.
Ty jesteś w mojej prawej, cię słyszę w mojej prawej <laughs> słuchawce. Czekaj, mam pomysł.
Chuj mnie to interesuje.
Teraz lepiej?
<laughs> Jest git.
Name is Ellen Todd. Czyli laska.
Skąd wiesz, czemu ją genderujesz ją, czemu?
Dobra tam, kurde.
Czemu?
<laughs>
Czemu to zrobiłeś, co?
Nie wiem.
To jest facet.
Może facet, no tego nie wiem.
Kurwa, to jak nie cię, bo cię coś zeżre.
Spokojnie, nie pierwszy raz z duchami robię, kurwa.
Marcin, gadasz
O, u mnie trójka SMS.
Are you here?
Jest chyba. O, powiedział.
O, he's here, gościu, he's here.
Powiedział Dawid tutaj, jest tutaj.
No, mój, tak, tutaj.
Tutaj? Dokładnie tu?
How old are you? No. Old. Okej,
Stara ci... A, dobra.
<laughs> Are you angry? Hate, kurwa, okej, czyli angry. You... Co, kurwa?
Shut the fuck up, kurwa.
A wy słyszycie, co mówi ten duch, nie?
Tak, ja słyszę, no.
Okej, jak zrobimy tak? How are you?
Can you shut the fuck up? Thank you.
Przecież nic nie mówi.
Suck my duck.
O kurwa, daj, to nie było chyba dobry pomysł.
Aż chuj z tym radiem, pierdolę. Raz wystarczy, kurwa.
Dobra, są orby w tym pokoju, są orby.
Ja pierdolę.
Gdzie w ogóle Marcin?
Zabiło go.
Serio?
Chyba tak.
To sam pierdoli chyba.
Halo Marcin, halo.
Marcin odbiór. Dobra. To jedziemy, nie?
No, jedziemy.
Dobra.
Nie czekamy na niego.
Jak kurwa jedziemy? Pierdolę. Kurwa, nie powiedzą jaki duch. Jedziemy?
Jakim chujem?
Jedziemy. Kurwa mać.
Jak to możliwe?
Have a member of your team witness a ghost event. No to będę kurwa ja, 100 pierdolonych procent. Cleanse the area near the ghost using smudge sticks. Prevent the ghost from hunting with a crucifix. Czyli potrzebujemy tego. Potrzebujemy jointa, ale to najpierw znajdźmy ducha.
Ja się z tobą zgodzę. Potrzebujemy joint.
<laughs>
Co kurwa było?
Are you here? Drzwi, kurwa.
Właśnie nie.
Are you here?
Mam odciski palców.
Gdzie?
Are you here somewhere?
Marcin, weź zrób pierdolnij zdjęcie, okej?
Już idę, już idę, już idę. Gdzie są odciski palców?
Gdzie były te O, MF5.
Tu.
MF5, MF5 był. MF5, kurwa!
Are you here, ghost? Dawid, gdzie te odciski?
Na drzwiach, na drzwiach, na drzwiach były.
Gdzie są drzwi?
Dobra.
Kurwa, no przed tobą cymbale, no.
Tu nie ma drzwi, Dawid. To jest łuk.
Obróć się.
Tu są, tu są. Tu są, tu.
No to kurwa za mną, nie przede mną, no.
No przecież jest tam wrzucony, nie?
O, zrobimy takie zdjęcie, takie... O tak, piękne, kurwa, artystyczne zdjęcie. Pyk, kurwa. Co, Dawid, możesz powtórzyć?
To jest obakę, obakę, obakę.
Obakę?
Orby mamy.
Czemu obakę?
No bo mi tak wodzi z dowodów.
Orb są w salonie, no.
Mamy wszystko.
Jak to mamy wszystko, kurwa?
To wszystko mamy. MF5 był.
To co my mamy? EMF... A no tak, racja. Mamy EMF 5. Dawid mówi, że są orby. I co tam jeszcze było?
Mamy wszystkie palce.
A, okej.
Przynajmniej żeście sobie ustawili, kurwa, jaki duch to jest.
To tak.
Ja mam, no.
Ja biorę jointa i idę, kurwa, palić jointa. Potrzebuję jeszcze tego.
Ja też, ja też.
Jaki kurwa.
<laughs> Potrzebuję, kurwa, zapalniczkę, czekaj.
Krucyfiks.
Zapaliłem, kurwa.
Ale to kurwa.
Ale kurwa nie teraz.
Ale to nie da ducha, tylko dla mnie, kurwa.
<laughs> Mamy jointy zaznaczone. To teraz jeszcze tak, ten krzyż Dawidowy. Dobra, duch jest available. To możemy kurwa iść i pogadać. Jak ma na imię duch? Duch to jest Jennifer Elliot.
Czemu tu się joint pali, kurwa, na półce, kurwa?
Dawid, kurwa. <laughs> Ja pierdolę.
What's your name? How old are you?
Tomek, tu nie ma ducha.
Kurwa mać.
Jennifer Elliot? Jennifer Elliot.
<laughs> Ja pierdolę, takie osoby z do końca zajebiste.
Jennifer Elliot? Jennifer Elliot? Jezus, to ty! <laughs>
Ja pierdolę.
Ej, wiecie co wam powiem? Że kury się tu przesuwają.
Kurwa, ja nie mogę psychicznie.
O kurwa. Chodź tutaj.
Co robicie?
Zajebie ci czajnika.
Kurwa, został ten czajnik, gościu.
O kurwa, mam kosa. Pa, jaki skin, kurwa, chłopie. Ja pierdolę.
Nie, no. Defaultowy, ale chuj.
Czekaj, biegam teraz szybko, mam kosę. Pa jak zadupcam.
Warunki były.
Ej, bo ja myślę, że duch musi ten... Jak ktoś jest solo, to wtedy duch atakuje.
To nara.
Ej, gdzie jest ten krzyż?
Kurwa. To jest dobre pytanie. To jest dobre pytanie.
Nie, jest krzyż.
Gdzie jest krzyż?
Jennifer Thomas? Ja mam kurwa jeden.
Ale tylko na ziemi postaw, a nie kurwa miej.
Jezus, Tomek, nie pykaj tą latarką, czy kto tam kurwa pykał, a jeszcze straszyli któryś.
Wiedziałem.
Ej, a jak ten... wyłączyć huntowanie duchowi z krzyżem? Jak to działa?
No krzyż musi być na ziemi postawiony, no i jak będzie atakował duch, to tam zeżre tego gówno i cię nie zaatakuje.
A mogę go rzucić, jak duch już mnie będzie atakował?
Nie możesz go rzucić, on musi być cały czas na ziemi.
Na pewno.
Tak.
Jennifer Thomas. Weszliście do domu? Wypierdalaj, gościu! <laughs> Chłopie, ja tu ducha, kurwa, próbuję wywabić. Jennifer Thomas, show yourself.
Maciej, weź zgaś latarkę.
Nienawidzę tego pomysłu. Jennifer Thomas, show yourself.
I siedź, o, w kuchni jest, w kuchni jest, w kuchni jest, w kuchni jest.
Na pewno?
Tak, bo się tam czujnik ruchu poruszył.
Tylko że ty wiesz, że czujnik ruchu też się porusza, jak my kurwa wchodzimy. Tu też cały czas jest poruszany na przykład.
Ale tam teraz duch przeszedł, Marcin, bo tam się poruszał, jak ty żeś stał w tym przedsionku.
Mam dziwne wrażenie, że to nie był duch Dawid. <laughs>
To Tomek to się w ogóle w miejscu kręci.
No gdzie on jest? Ja pierdolę.
Duch Tomka opętał.
Czemu? Czemu?
Chłopie wszedł serwis, co on robi.
Ja pierdolę. <laughs>
Udało się usłyszeć?
Tak. Jennifer Thomas. Jennifer Thomas, wypierdalaj. To była ona, czy to byłeś ty, Dawid?
To był Dawid, kurwa.
<laughs> Rany boskie.
Ja, co się stanie, jak wezmę tego gościa?
Mi to sanity schodzi równie, kurwa, w grze co IRL, kurwa.
Ja widziałem ją, kurwa, stała koło mnie, ja pierdolę, wydupcyłem stamtąd.
Też, kurwa, widziałem. Ej, w kuchni rzeczywiście była, Dawid ma rację.
Ej, czerwony ekran mi się zrobił, czerwony ekran mi się zrobił.
No chłopie, czerwone światła były, no bo to są LEDy. To mogą zmieniać kolor, kurwa. Czyli ona jest w kuchni.
Przeniosę do kuchni to.
Hello ghost, show yourself. Jak ona miała? Jennifer Thompson.
Wiadomo, że ona w kuchni, nie?
Ty, kurwa, jeszcze to... Ja pierdolę.
A nie Jennifer Elliot?
Elliot.
Jennifer Elliot? Jennifer Elliot.
Elliot.
Jennifer Elliot, Jennifer Elliot, Jennifer Elliot, Jennifer Elliot. Ja cały czas mówiłem Jennifer Thompson czy Jennifer Elliot?
Thomas.
Thompson mówiłeś, ma być Elliot.
Jennifer Thomas? Jennifer Elliot? Jennifer Elliot.
Elliot. Marcin, zgaś latarkę, żeby sanity szybciej schodziło.
Ale ja nie chcę mieć zmniejszonego sanity, gościu. Wiesz?
Ale musi długo atakować.
Jennifer Elliot. Jennifer Elliot. Mi się zdaje, że atakuje, jak jest tylko jedna osoba w pomieszczeniu, także powodzenia, Dawid.
Na chuj to świecisz cały czas, kurwa.
Kurwa, no. Prawie zrobiłem zdjęcie. Dobra, zgaście te latarki. Dawid dobrze gada.
Na chuj to świecisz.
Dobra już, <laughs> kurwa.
Come and suck my dick.
Jennifer Thompson. Thomas Thompson? Jak ona miała? Elliot. Jennifer Elliot.
Elliot.
Jennifer Elliot. Jennifer Elliot, can you show yourself? Dawid, możesz stąd wyjść, ażebym mógł porozmawiać z duchem?
Idę.
Dziękuję.
Żegnaj.
No elo. Ty, a gdzie Jennifer Elliot. Jennifer Elliot, show yourself.
Maciek, za tobą, za tobą, za tobą, Maciek, za tobą.
Przed tobą, przed tobą, przed tobą.
Szczerze w to wątpię.
Zgasę światło.
Mam zgaszone.
I mów kurwa na radiu.
Mam zgaszone! <laughs> Jennifer Elliot, show yourself.
Chuja masz w dupie zgaszonego.
Ech.
Ale easy. Ja pierdolę.
Easy, no. Dokładnie, kurwa.
Ez.
A trudniejsze te poziomy trudności to więcej hajsu, czy jak to działa?
Nie.
Więcej tych, to większy multiplayer tego nagrody jest.
Czemu brzmisz to...
Tu było tylko jeden, potem jest chyba półtorej i dwa, no i...
Dawid, czekaj, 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 zwolnij.
Stań na środku.
Czemu brzmiałeś totalnie chujowo, a teraz jest okej?
Co?
Brzmiałeś totalnie chujowo, a teraz jest okej.
Ale jak totalnie chujowo?
Tak w chuj chujowo.
Ale o co ci chodzi?
O to, że brzmiałeś chujowo. A, okej, już idziemy, zajebiście.
Raszuję ten level.
<laughs> Dobrze dla ciebie, gościu. Idę zaraz za tobą.
Mam kości, kurwa, chodźcie z aparatem do chuja. Na dole, zobacz.
Gdzie jest do chuja?
Na dół.
Okej.
O, są odciski, są odciski.
Gdzie?
Tu.
Gdzie jest tu? A, okej.
Tu.
<laughs> Zajebiste info. Tu, gdzie jest tu? No tu. <laughs>
Tu.
Ja pierdolę. O, jaki ładny piesek, ja pierdolę. Dawid, kurwa, weź. <laughs> To nawet nie jest zabawne.
Dawid dobrze zrobi, kurwa, serio.
Co?
No właśnie, kurwa, wiem i to dlatego to jest straszne.
Te orby można wyrzucić i ich nie było.
Znalazłem tablicę Uja.
W sensie chuja?
No. Ghost, where are you?
K?
<laughs> Co to robi kurwa czajnik?
Bardziej w budynku, Marcin, bardziej w budynku.
Ja pierdolę.
Where are you?
Czajnik też wyjebał.
K? Kurwa. K, I, T, C.
Kitchen, kuchnia, kuchnia, kuchnia. W kuchni jest.
To setup tam trzeba było ustawiać, setupa trzeba tam ustawiać, panowie, bierzemy setup, kurwa.
Goodbye. Goodbye. Okej, biorę to gówno. <laughs> Sprzedam kurwa na eBayu.
Tak się ten odbija talerz.
Tego to ja nie wiem, gościu. Jak ci się talerz odbija?
Widzicie to, kurwa?
Nie.
No patrzcie, mi się normalnie odbija talerz.
Wow! Był za tobą, gościu. Tobie się może odbijać talerz, ale... O. Ale to jest kurwa smutne. <laughs> Dawid, bo Tomka wygło.
Co? O kurwa.
Opie, wygło go. <laughs>
I kurwa, kto mi kamerę przestawił? Ja pierdolę, ale cymbały.
Ja przestawiłem, bo więcej kurwa widać, gościu.
Ale kurwa, cymbale jesteś, ja tu ustawiłem na to, żeby patrzeć, czy kurwa napiszę coś, a nie.
Ty czekaj. Kurwa. Na chuj ty będziesz patrzył, żeby coś napisał, gościu, ja pierdolę.
No trzeba było sobie swoją kamerę przyjeść i samemu ustawiać.
Dobra już, kurwa, zaniosę ci, ja pierdolę. Żeby pisał. <laughs> To nie pomoże, Tomek. Jak ja mu mam to ustawić, żeby pisał? Gdzie ja mam to kurwa ustawić mu? Okej, książkę rzucił, niedobrze.
Ty żeś, Marcin, ukrył.
Fuck!
Temat.
A, siema. Pa, mnie też wygło. <laughs>
Na V mów.
Co?
Powiedz coś na V, bo ty słyszysz to.
Ja też, ja cię chuja słyszę, gościu.
Co to się słyszę?
A teraz lepiej?
Chujowo. Dawaj.
2,
Chodź, idziemy do chuja. O, teraz cię słychać normalnie, what the fuck?
1.
Ciebie też.
Pa, jedzie bez nas, kutas.
Ten kutas.
No.